O sporcie w Radiu Fiat. Wyniki, komentarze, wywiady. Wszystko to, co w częstochowskim sporcie najważniejsze. Emocje od piłki nożnej po siatkówkę. Słuchaj w każdy poniedziałek.
Jak w każdy poniedziałek po godzinie 14 witamy w programie sportowym Na pół gwizdka. Macham tu wszystkich do tych, którzy nas na YouTubie będą oglądać. Zapraszam do subskrybowania naszego kanału, do oglądania wszystkich tych spotkań, które już były i oczywiście do tych, które będą w najbliższym czasie też. Dzisiaj gościem naszej audycji jest Leszek Hudziak, człowiek, który już nieraz bywał w naszej audycji w różnych rolach, dzisiaj jako nasz ekspert siatkarski. Witam cię bardzo serdecznie, Leszku, cieszę się, że jesteś w naszej audycji.
Dzień dobry, witam Ciebie, witam wszystkich słuchaczy i szczególnie dziękuję za zaproszenie. Myślałem, że już mnie nie zaprosisz, ale jednak
Nie, no, o pewnych osobach się pamięta zawsze, także
<laughs> bardzo mi miło.
cieszę się, że jesteś. Nieprzypadkowa twoja obecność dzisiaj, bo w końcu się coś będzie w sporcie działo, no to oczywiście pół żartem, pół serio w sporcie polskim, bo rusza PlusLiga, rusza Liga Siatkarska, jedna z najlepszych jakościowo w Europie, no tak myślę, w pierwszej dwójce to jesteśmy, nie wiem, czy się zgadzasz z tą opinią, że jesteśmy no, jedną z dwóch najlepszych lig pod względem sportowym, mam tu na myśli włoską ligę i nasza PlusLiga. No pod względem finansowym nie jesteśmy najlepszą ligą, bo wiadomo tam, czy właśnie Włosi, czy Turcy teraz coraz częściej nas podkupują, już nie mówiąc o Japończykach czy Koreańczykach, którzy też duże pieniądze dają, ale czy pod względem sportowym zgadzasz się?
Oczywiście tutaj zgadzam się, że PlusLiga oraz Liga Włoska jest najlepszą na świecie, co pokazuje między innymi na arenie międzynarodowej, tak, Liga Mistrzów tutaj gdzieś dalej, ale no, trzeba powiedzieć, że mocno już tutaj depta po piętach nam ta Liga Japońska, gdzie tutaj oczywiście <clears throat> główną zmorą tego są pieniądze niestety, ale no tutaj rynek japoński bardzo jest inwestowany właśnie w siatkówkę.
Mhm. No tak, coraz bardziej popularna siatkówka w Japonii się staje. Znaczy była zawsze, ale teraz jeszcze bardziej jest popularna, no a to wiąże się z tym, że to tak jak, parafrazując trochę, jak piłka nożna jest liga w krajach arabskich, prawda? Zjednoczone Emiraty, które wykupują sobie najlepszych zawodników, bo jest ich stać na to. No tak samo zaczyna robić powoli liga japońska. Kto wie, co będzie za jakiś czas.
No ale to też motywuje nasze ligi, aby tutaj coraz bardziej prężniej działać, jeśli chodzi o finanse również.
No tak, chcesz grać dobrymi zawodnikami, szukaj pieniędzy. No taka jest prawda. <laughs> Brutalna prawda.
Brutalna, niestety.
No dobrze, rusza dzisiaj PlusLiga. Pierwsze spotkanie dzisiaj wieczorem o 17:30 Energa Trefl Gdańsk zagra z Barkomem Każany Lwów. Jakie twoje oczekiwania są w związku ze startem kolejnej kolejnego sezonu Plus Ligi. Drużyn trochę mniej, bo 14. 7 spotkań w tygodniu, tak powinno się to odbywać. Dla nas kibiców troszkę szkoda, no bo mniej tych meczów jest, wiadomo, dla zawodników lepiej, no bo nie ma takiej częstotliwości grania, nie, przynajmniej nie zawsze, więc wiadomo, większy czas na regenerację i tak dalej, i tak dalej. Ale jakie masz oczekiwania wobec tego sezonu plusligowego?
No na pewno ta liga będzie bardziej wyrównana niż tamten sezon, ponieważ tak jak wiemy, tacy zawodnicy jak Huber, Fornal, Kurek niestety naszą ligę opuścili, tak? No także ten poziom tej ligi się wyrówna i tak widać, że po transferach te zespoły są tak zbudowane. Oczywiście jest kilka zespołów bardzo mocnych, ale dużo zespołów jest gdzieś takich wyrównanych, można powiedzieć, ale ja jestem bardzo ciekawy tej ligi, ponieważ wiadomo, tak, przez Mistrzostwa Świata termin rozpoczęcia ligi jest opóźniony. Tutaj mamy dopiero 20 październik dzisiaj, gdzie ta liga rusza. A jak spojrzymy sobie w kalendarz, to taką ciekawostką jest to, że ostatnia kolejka, która przypada 28 grudnia, będzie 16. kolejką, czyli w ciągu 2,5 miesiąca zostanie rozegrane ponad połowa pierwszej rundy.
Mhm.
Plus do tego dochodzi Puchar Polski, do tego dochodzi Puchar Challenge, gdzie będziemy grali. No także naprawdę tych spotkań będzie bardzo dużo i uważam, że bardzo ważną rzeczą będą premiowane zespoły, które mają zbudowane mocno drugie szóstki. No bo tutaj jedną szóstką zagrać wszystkie te mecze od A do Z, no to nie ma szans, tak?
Mhm. Nie ma szans oczywiście.
To znaczy, no, są szanse, ale bardzo trudne, ale no jestem naprawdę bardzo ciekawy, jak zespoły przede wszystkim będą tutaj manewrować tym czasem odpoczynku, bo to będzie bardzo ważne, wydaje mi się, niż sam trening.
Mhm. Składy się pozmieniały w co niektórych drużynach, w niektórych bardzo się nawet pozmieniały, bo tak jak tutaj jeszcze przed audycją rozmawialiśmy, kilka słów wymieniliśmy na ten temat. Resovia, Zaksa, Ślepsk, Suwałki, te drużyny, no składy naprawdę solidnie powymieniały. Z tych, które wymieniłem, to tak jak dla mnie najbardziej wydaje się przynajmniej na papierze mocną drużyną, to jest właśnie Resovia. Z tym, że to z tą Resovią to też tak jest, jak chyba kiedyś żeśmy rozmawiali, że to jest drużyna, która na papierze wygląda znakomicie, a przyjdzie co do czego, no i gdzieś czegoś brakuje.
No właśnie od wielu lat już Resovia buduje mocne składy, tak jak budowali, a teraz będzie Wasina grał, Szalpuk, Zatorski, Janusz, Butryn, Sodzi, no to są nazwiska naprawdę z górnej półki.
No ale to trzeba dobrze tutaj poskładać, ale już śmieję się zawsze, że tutaj pod Resovią jakaś żyła wodna chyba płynie, bo tam
<laughs> Hala na Podpremiu jest nie do remontu.
hala na Podpremiu jest do remontu, ale no tutaj naprawdę skład mają bardzo mocny i z tego, co oglądałem, no to grają naprawdę również bardzo dobrze. Jeśli to utrzymają, a skład mają właśnie i tą ławkę bardzo dobrą, także mogą tutaj namieszać. Ale oczywiście Zawiercie będzie bardzo mocne z Kwolkiem, Bołądziem, Bieńkiem. Jastrzębski Węgiel troszkę stracił tutaj na właśnie ze względu na Hubera i Fornala, no, którzy niestety tutaj odeszli. No także również Warszawa jest tutaj ciekawa, Kochanowski, Firlej, Tilly, Bołądź, <clears throat> Bednorz, przepraszam, Bednorz.
Bednorz doszedł.
Ale tutaj jestem ciekawy bardzo, jak sobie poradzi trener fiński. On poprzedni sezon pracował, znaczy generalnie większość swojego czasu pracował w lidze japońskiej, a tam jak każesz zawodnikowi przez 2 godziny odbijać piłkę o ścianę, to <laughs> będzie odbijał.
Trochę inny etos pracy jest, nie?
<laughs> Trochę inny etos pracy niż tutaj, także bardzo jestem ciekawy, jak to trener tutaj tą mocną Warszawę poukłada.
No o tych wzmocnieniach też mówiliśmy i tutaj w przypadku Jastrzębia, no tak, odszedł Fornal, odszedł Huber, ale za to zyskują bardzo fajnego libero, bo Granieczny, no co prawda z opóźnieniem dołączy do nich, bo teraz jeszcze leczy się po kontuzji, ale ten chłopak naprawdę z tego, co pokazywał nawet w meczach reprezentacyjnych, no to jest niebywały talent i tutaj na pewno na pozycji libero będą mieli znakomitą tutaj wzmocnienie.
No naprawdę, tutaj Max jest solidnym zawodnikiem i przede wszystkim, no bo znam go troszkę bliżej, jest bardzo pokorny, sumienny, pracowity, gdzieś tam ta woda sodowa nie uderza mu do głowy, można powiedzieć. Ale tutaj Jastrzębie, Kaczmarek, Toniutti, Brehme, także tutaj Gierzo, no także będą mieli również z czym grać.
Taka ciekawostka też mi się pojawiła przy okazji różnych rynków. Czy taki znajomy zawodnik jak Bartosz Krzysiek jest ci znany?
Znany, znany, znany.
<laughs> No właśnie, wraca do PlusLigi, to znaczy no wraca. Będzie grał w PlusLidze, bo wskoczył do składu Bełchatowa, tam za Brazylijczyka kontuzjowanego. No, pokazywał się całkiem, całkiem chyba w tych meczach przedsezonowych.
No tutaj Bartosza Krzyśka znamy przede wszystkim z naszego podwórka tutaj, jak grał za czasów AZS-u, no także to jest solidny gracz, jak to mówią w środowisku siatkarskim, koń.
Mhm. Mhm.
<laughs> Także tutaj, no i jak to bywa w sporcie, kontuzja drugiego jest szansą dla kogoś innego, no także tutaj bardzo kibicuję Bartoszowi, aby tą swoją szansę wykorzystał.
Takie jeszcze z rynku transferowego, to co mówiliśmy, no to pojawiło się też paru zagranicznych zawodników w naszej lidze. Myślę, że oni też mogą robić różnicę. Kamil Rychlicki pojawił się z Włoch do Zaksy. Alan Souza Brazylijczyk do Skry Bełchatów, no to właśnie ten, za którego wskoczył Bartosz Krzysiek do składu. Schwarz też z Włoch, z Modeny, Kanadyjczyk do AZS-u Olsztyn. No i oczywiście, no co tutaj daleko szukać, Luciano De Cecco do Norwida.
No i tutaj bardzo cieszę się właśnie z tego powodu, że Norwid pozyskał no takiego klasowego rozgrywającego. Mieliśmy okazję tutaj zobaczyć go na turnieju, także no wirtuoz.
Mhm.
Jest dużo rozgrywających, ale to jest wirtuoz.
Pan rozgrywający.
Pan rozgrywający.
No właśnie, to teraz o Norwidzie pogadajmy trochę. Drużynie, <laughs> która jest nam wszystkim bliska. Trochę też się ten skład pozmieniał. Nie tak bardzo, ale jednak. No troszkę były też... Ten Norwid ma trochę takiego, powiem, troszkę pecha do pewnych transferów, które niby dochodzą, a potem nagle nie dochodzą do skutku. Tak jak z tym młodym rozgrywającym z Francji, który miał być, no został podkupiony. No i tutaj właśnie pojawia się po raz kolejny ta kwestia pieniędzy. No ale z drugiej strony, tak jak powiedziałeś, no nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, no bo dzięki temu właśnie De Cecco pojawił się w składzie Norwida.
No właśnie, być może tutaj pod Jasną Górą właśnie nic nie dzieje się bez przyczyny, <laughs> także tutaj <laughs> to nie żyła wodna, ale to wszystko, co miało wypalić, nie wypaliło, wbrew pozorom na samym końcu miało bardzo dobry skutek, także tutaj no niestety nie mamy młodego rozgrywającego, ale wydaje mi się, że tutaj nie jest szkoda, jeśli mamy właśnie De Cecco w składzie.
To nie żyła woda.
Myślę, że na pewno dobry rozgrywający takiej klasy na pewno kilka procent podniesie również ataki skrzydłowym, którym będzie się łatwiej grało ataku i to przede wszystkim dobry rozgrywający podnosi całą drużynę.
Mhm. Mhm. Tym bardziej taki rozgrywający z takim doświadczeniem. No co prawda Luciano De Cecco jest no, zawodnikiem już no, wiekowym, chciałoby się tak powiedzieć, oczywiście w cudzysłowie, jak na sportowca, prawda, bo on już po 30 jest i może się wydawać, że to no, gdzie tam nadwaga i tak dalej, i tak dalej, ale no, kiedyś rozmawiałem z jednym z naszym znajomym, zresztą Dawidem Wegasem, a propos <laughs> również Luciano i tutaj w audycji on mówi, dobry rozgrywający nie musi skakać. Ważne, żeby dobrze zagrał.
No tak, no tutaj ważne są te palce, myśl, jakaś taktyka na mecz, a on to ma wszystko.
Mhm. Norwid, tak jak wspomnieliśmy, coś tam się pojawiło nowego, wiadomo, w tym składzie, ale przede wszystkim to chyba pozytywnie zaskoczył, że udało się utrzymać ten skład z poprzedniego sezonu prawie że w całości, bo trzon, czyli Patryk Indra, czyli Bartek Lipiński, czyli Oczywiście Milad Ebadipur są. Znaczy libero to samo zostają, chłopaki na środku, oprócz Schmidta, który odszedł. Natomiast, no ale pojawił się też nowy zawodnik na środku, który będzie, no myślę tutaj bardzo dużym wzmocnieniem, Kuba Nowak oczywiście, który z pierwszej ligi wskoczył od razu do reprezentacji. Niesamowity talent i to jest wielki plus dla działaczy Norwida, że takiego zawodnika udało się sprowadzić.
Najważniejsza rzecz, że a tak jak wspomniałeś, że udało się utrzymać ten trzon, który dał 8. miejsce w tamtym sezonie. Plus udało się wzmocnić zespół na pozycji, jakie jest rozegranie.
Zgranie.
Także tutaj plus udało się wzmocnić tutaj pozycję na środku. Także tak jak właśnie mówisz, tutaj Kuba Nowak fenomen, ponieważ nigdy nie grając w Plus Lidze grał mecze w reprezentacji Polski. Także mieliśmy okazję tutaj go oglądać na arenie międzynarodowej, gdzie nie odstawał od tych zawodników topowych. Także tutaj wielkie brawa dla działaczy, jak i również, że udało się go tutaj do nas ściągnąć, będzie na pewno dużym wzmocnieniem.
Jak oceniasz szanse Norwida w tym sezonie? Gdzie byś lokował? Bo oczywiście chcielibyśmy, żeby było jak najlepiej, jak najwyżej w tabeli i play-offy, żeby były oczywiście zapewnione. Jak twoim zdaniem, jak Norwid w tym sezonie sobie poradzi? Tu w Plus Lidze.
No <clears throat> a to tak możemy sobie gdybać, tak? Tutaj ta PlusLiga z każdym rokiem się zmienia, ale liczę tutaj na dobry wynik i chciałbym, aby to była walka o medal.
Mhm. No, są według ciebie realne szanse na to?
No tym bardziej tak jak przed chwilą rozmawialiśmy, że zawodników, którzy utrzymali play-off, czyli 8. miejsce, plus są wzmocnienia, no to jakby apetyt tutaj rośnie w miarę jedzenia, ale tutaj trzeba być ostrożny, no, ponieważ ta liga bardzo jest nieprzewidywalna i tutaj tym bardziej, że tak jak jest teraz wyrównana, każdy będzie mógł wygrać z każdym. Także ja trzymam kciuki i zobaczymy, co będzie.
A w pucharach? No bo musimy tutaj też powiedzieć, przypomnieć o tym, że Norwid zagra w pucharowych rozgrywkach. Mimo tego, że nie startował, jakby nie kwalifikował się do tego, został zaproszony do tych rozgrywek. No, bardzo duży prestiż, wydaje mi się też.
Super, to jest naprawdę bardzo fajna sprawa, tym bardziej, że dla wielu zawodników młodych tutaj również warto wspomnieć, że Jakub Kiedos, wychowanek Norwida, tutaj u nas wzmocnił już skład.
No. Mhm.
Z tego, co widziałem, radzi sobie bardzo dobrze i będzie mocno tutaj deptał po piętach. No także Cieszę się, że ci zawodnicy będą mieli taką okazję wyjazdu, nazwijmy to, na granie gdzieś na arenę właśnie międzynarodową.
Mhm. Pozwolę sobie teraz troszkę cię przeegzaminować, że tak powiem. Sprawdzimy, czy twoje oczekiwania i twoje typy są takie jak ekspertów, o których poprosiła PlusLiga, żeby oni troszkę wytypowali jakieś tam te najlepsze drużyny i tak dalej, i tak dalej w tym sezonie plusligowym, który się rozpoczyna.
Tylko zapisuj, żebyś później nie powiedział, że nie było.
Aha, że jakby coś, to żeby <laughs> nie było powiedziane. Dobrze, to będzie nagrane wszystko, także będziemy mogli odtworzyć. No dobra, to kto zostanie mistrzem Polski według ciebie?
Lublin.
No i widzisz, i tu się już nie zgadza z opiniami ekspertów. Powiem ci szczerze, bo tak wygląda według tych ekspertów, że największe szanse ma Resovia, później Warta i później dopiero Bogdanka Lublin.
No ale ty mnie słuchaj, gdzie tam słuchasz? <laughs>
<laughs> Ale nie, ja tylko konfrontuję tutaj. Oczywiście jesteś dla mnie jak największym ekspertem, więc tu się będę na twoich opiniach. Jak nie daj Boże miałbym gdzieś obstawiać wyniki, to będzie...
Jak będziesz chciał obstawiać bukmachera, to dzwoń do mnie.
Dobrze. <laughs> Okej. A kto będzie wicemistrzem w takim wypadku?
Tutaj właśnie obstawię Rzeszów. Liczę, że Rzeszów będzie w finale.
Mhm. Eksperci obstawiają tak, że największe szanse na drugie miejsce ma Warta, na drugim jest Warszawa, a na trzecim Resovia. Czyli tutaj troszkę inaczej. Natomiast kto trzecie miejsce w PlusLidze?
Zawiercie.
Zawiercie. No i tu też się nie zgadza, <laughs> według ekspertów. Warszawa ma największe szanse, Bogdanka na drugim miejscu w tych, które mają szansę na trzecie i Resovia na trzecim miejscu. No dobrze, to tutaj mamy troszkę co do ekspertów, a naszego eksperta mamy odmienne zdania i bardzo dobrze, bo na tym to wszystko powinno polegać. To teraz tak, który gracz zostanie MVP sezonu?
Chciałbym, aby to był Maksymilian Granieczny, aczkolwiek ciężko libero, aby gdzieś tam na pewno został, ale myślę, że Patryk Indra tutaj.
Mhm. Mhm.
Chciałbym, aby ten chłopak był MVP.
No to powiem tak, eksperci, tutaj bardzo wyrównane głosy były, stawiają największe szanse na Bartosza Bednorza. Potem Wilfredo Leon, Marcin Janusz, tu niespodzianka, że rozgrywający, Bartosz Kwolek i potem jest dwóch zawodników, którzy po trzy dostali oceny. Dobrze. I teraz, a kto będzie odkryciem sezonu?
Czy odkryciem, czy nie, myślę, że tu Kuba Nowak, myślę, że pociągnie ten swój sukces i zostanie odkryciem.
I tak też.
Chociaż już nie jest taki odkryty, <laughs> ale debiut, tak.
Chociaż tak jest, no bo już, ale będzie to jego debiutancki sezon w PlusLidze. No i rzeczywiście tutaj eksperci też się z tym zgadzają, że na 29 głosów ekspertów Kuba Nowak dostał 16, czyli najwięcej.
Dlatego.
A dopiero kolejny był Hilir Henno z 6 głosami, czyli jednak Kuba Nowak ma największe szanse. No i tego byśmy sobie życzyli, bo to będzie bardzo miłe też dla całej drużyny częstochowskiej i chciałbym, żeby się nie zgodziły tutaj ani twoje, ani ekspertów oceny, tylko na przykład moje, że Norwid będzie w tym roku mistrzem Plus Ligi. I co ty na to?
A tego byśmy wszyscy sobie życzyli.
No i tym optymistycznym akcentem pozwolisz, że naszą pierwszą część rozmowy zakończymy. Za chwilę wrócimy do rozmowy po krótkiej przerwie, po piosence. Zostańcie z nami, drodzy słuchacze.
W każdy poniedziałek po 14 na pół gwizdka. O sporcie w Radiu Fiat. Wyniki, komentarze, wywiady. Wszystko to, co w częstochowskim sporcie najważniejsze. Emocje od piłki nożnej po siatkówkę. Słuchaj w każdy poniedziałek.
Witamy w drugiej części dzisiejszego wydania magazynu sportowego Na pół gwizdka. Przypomnę, gościem magazynu jest Leszek Hudziak, trener siatkarski, działacz, można też powiedzieć, związany z częstochowską siatkówką od wielu już lat, a na dodatek od pewnego czasu prezes Sportowej Fundacji Restart. I chciałbym, żebyśmy teraz jeszcze o tym aspekcie sportu porozmawiali, bo w audycji Na pół gwizdka oczywiście mówimy o tym, co będzie, jakie są wyniki, komentujemy to, co się w sporcie dzieje na boiskach, na parkietach, ale też chcemy o tych różnych tematach związanych ze sportem porozmawiać. No i bardzo dobry jest moment właśnie, żeby o działalności fundacji porozmawiać. Fundacja za zadanie stawia sobie pomoc zawodnikom, zwłaszcza tym młodym zawodnikom, w dojściu do pełnej sprawności po kontuzjach. Jak wiemy, no, każda dyscyplina sportu potrafi być bardzo kontuzjogenna. Jedne więcej, drugie trochę mniej, ale jednak w każdym sporcie się to może przydarzyć. W przypadku siatkówki, no to wiadomo, kontuzje związane z kończynami przede wszystkim, chociaż też się zdarzają i plecy i tak dalej, i tak dalej, mięśnie pleców, ale nie pomagacie tylko siatkarzom, tylko pomagacie każdemu sportowcowi, który się zwróci do was o pomoc w tym, żeby do sprawności dojść.
Dokładnie. Nasza fundacja przede wszystkim pomaga sportowcom, przeważnie sportowcom, którzy grają w niższych ligach, ponieważ doskonale Wiemy, że jeśli jakaś, nie daj Boże, oczywiście kontuzja zdarzy się zawodnikowi z Plus Ligi, no to on ma całą opiekę zabezpieczoną. A problem pojawia się w niższych ligach, gdzie z życia kluby przeważnie oczywiście jak najniższe płacą składki te ubezpieczeniowe i często te pieniądze nie wystarczają na pokrycie kosztów. No taka operacja więzadeł krzyżowych, no to jest gdzieś w granicy 15 tysięcy, no i no to jest jakby na ten moment, plus oczywiście rehabilitacja do tego, także to są pieniądze, gdzie zawodnicy amatorzy plus niższych lig niestety no, mają z tym problem, aby sobie <laughs> pokryć samemu no, takie koszta.
No tak, wydatek jest olbrzymi, wiedzieć trzeba jeszcze, do kogo się dokładnie udać, więc jeżeli ktoś by potrzebował, no to też takiego wsparcia logistycznego od was może uzyskać.
My działamy na różnych płaszczyznach, od fizjoterapii, rezonans, RTG, lekarze, no także tutaj jakby mamy cały wachlarz zabezpieczający zawodnika. Jeśli się coś wydarzy, no to my mamy kontakt na pewno do osoby, która pomoże. Również musimy pamiętać o tym, jak ważna właśnie w tych trudnych momentach jest głowa, tak?
Mhm.
I tutaj mamy również zabezpieczenie, jeśli chodzi o trenera mentalnego.
Mhm. Pomoc psychologiczna też jest. Mhm.
Tak, no aktualnie mamy dwóch podopiecznych, są to podopieczni z piłki nożnej po kontuzji kolanach. Jeden jest już po operacji, drugiego przygotowujemy do tego zabiegu, także tutaj mają pełną opiekę.
Fundacja nie istnieje od dawna, bo to właściwie, nie wiem, pół roku mniej więcej jest, coś koło tego?
No pół roku, ale tak oficjalnie jesteśmy od 2,5 miesiąca.
Mhm, mhm.
Także na ten moment jestem bardzo zadowolony, ponieważ na ten moment stać nas na opiekę dwóch podopiecznych, gdzie możemy im kompleksowo, jakby nazwijmy to full zestaw tutaj.
Zapewnić opiekę. Mhm.
No tak.
Mhm. A wcześniej już udało się komuś pomóc, czy to są właśnie pierwsi ci?
A to są nasi pierwsi, tak.
Pierwsi. Mhm. No nie jest łatwo, bo jako fundacja, no to musicie te środki zdobyć na to, żeby pomagać tym zawodnikom. Jak pozyskujecie środki? Skąd? Czy to są sponsorzy, czy jakaś własna wasza działalność jako fundacji?
No tutaj na pewno główną jakby bazą są darczyńcy, tak? Tutaj firmy, które chcą dokładać swoją cegiełkę do tego, gdzie jestem bardzo zadowolony z firm lokalnych tutaj właśnie częstochowskich, którzy jedni w większym stopniu, jedni w mniejszym, ale na pewno w ramach swoich możliwości nas tutaj wspierają. Plus organizujemy różnego rodzaju eventy, gdzie prowadzimy licytacje, które również tutaj wspierają finansowo.
Mhm. Udało się też, z tego co wiem, kilku ambasadorów fundacji pozyskać, osoby, które wspierają was i no można powiedzieć, są takimi twarzami też fundacji w tym, że żeby was było też widać, no tak mówiąc ogólnie.
No wiadomo, tutaj wiemy, jak działają social media w tych czasach, no także tutaj wielkie brawa dla ambasadorów z PlusLigi, którzy chcą nam tutaj pomagać. Można ich zobaczyć na naszej stronie internetowej SFR Sportowa Fundacja Restart, ale tutaj również nie będziemy się ograniczać tylko do siatkówki. Mamy już kilka umów podpisanych z no, dość znanymi osobami z innych sportów, ale to będziemy na bieżąco tutaj pokazywać.
Mhm. Chciałbym wrócić jeszcze do tych kwestii właśnie kontuzji, bo to, tak jak wspomnieliśmy, no w każdym sporcie się potrafią takie kontuzje przydarzyć. Zanim zostałeś trenerem, byłeś też zawodnikiem. Powiedz, grałeś w siatkówkę. Powiedz, czy tobie przydarzyła się kiedyś taka kontuzja poważniejsza, wymagałeś jakiejś tam poważniejszej opieki i tak dalej?
No akurat ja na szczęście nie, oprócz jednej tam skręconej kostki, no to nic wielkiego mi tam się nie przydarzyło, ale byłem świadkiem wielu kontuzji. Są to, jeśli no chodzi o siatkówkę, przede wszystkim skręcenie kolana, tak? To jest tutaj jakby taki główny mankament, ale no, byłem świadkiem właśnie sporo, sporo kontuzji, ale też właśnie to, co mnie ruszyło, że bardzo często ci zawodnicy później zostawali no tak naprawdę sami i musieli na własną rękę organizować zbiórki, aby właśnie pokryć koszt operacji.
Mhm. No tak, no to przypomnijmy, w klubach właśnie tych, które dysponują dużym budżetem, stać ich jest na to, żeby zapewnić każdemu zawodnikowi odpowiednie ubezpieczenie i odpowiednią opiekę medyczną i tak dalej, i tak dalej. Stać ich na to, żeby, no to już przykładem najlepszym są te piłkarskie wszystkie sławy, które coś im się podzieje i następnego dnia już lądują na stole operacyjnym, przypuśćmy, najlepszych lekarzy, mają wszystko zapewnione i po normalny, mówiąc tak w przenośni, człowiek po takiej kontuzji dochodziłby pół roku do siebie, a oni dochodzą po 3 tygodniach, tak? I wracają na boisko i są w pełni sprawni.
No właśnie tutaj w przypadku kontuzji najważniejszy jest czas. Czym szybciej się to przede wszystkim zdiagnozuje, No a najlepszym narzędziem jest do tego rezonans magnetyczny. Tutaj właśnie mamy podpisaną umowę z jedną z firm, gdzie no praktycznie mamy możliwość od razu jechania na ten rezonans. No także właśnie to jest no takim kluczem, aby szybko to zdiagnozować, no i wdrożyć odpowiednią zabieg, a później jak najszybciej rehabilitację.
Jeżeli ktoś z naszych słuchaczy chciałby się do was zwrócić albo z prośbą o pomoc, albo z ofertą wsparcia was, to jak się z fundacją skontaktować?
No najlepiej telefonicznie na naszych social mediach SFR Sportowa Fundacja Restart oraz strona www.fundacja SFR. Wszystkie informacje w sprawie kontaktu można tam po prostu napisać na tak zwanym fejsie i
I prezes Leszek Hudziak odpowie na te pytania, na telefony i tak dalej, i tak dalej.
również. Tak, dokładnie. Czekam. <laughs>
Leszku, bardzo ci dziękuję za wizytę dzisiaj w studiu. Mam nadzieję, że te nasze oczekiwania co do Plus Ligi się sprawdzą,
Trzymamy kciuki.
że Norwid pokaże się z jak najlepszej strony, ale że w ogóle PlusLiga będzie taka atrakcyjna dla wszystkich kibiców, że będzie warto siąść czy na stadionie, przepraszam, na hali sportowej, czy to u nas, czy do innego miasta wyjeżdżając, czy też jeżeli ktoś nie ma takiej możliwości, to przed telewizorem oglądając rozgrywki plusligowe, pucharowe. Siatkówka jest pięknym sportem, mamy w tej dziedzinie duże osiągnięcia i oby tak dalej było. Bardzo ci dziękuję jeszcze raz, wszystkiego dobrego życzymy.
Również dziękuję. Wszystkiego dobrego.
I do zobaczenia zapewne za jakiś czas. Będziemy sobie znowu komentować to, co się w Plus Lidze przydarzyło.
Będzie bardzo miło.
Dziękuję ci serdecznie.
Dzięki.
W każdy poniedziałek po 14 na pół gwizdka. O sporcie w Radiu Fiat. Wyniki, komentarze, wywiady. Wszystko to, co w częstochowskim sporcie najważniejsze. Emocje od piłki nożnej po siatkówkę. Słuchaj w każdy poniedziałek.